Moje ulubione danie, kolor moich oczu, no i wzrost. Moje ulubione danie, kolor moich oczu, no i wzrost. Moje ulubione danie, kolor moich oczu, no i wzrost. Moje ulubione. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój wiek i imię i kolor, który lubisz najbardziej. Napisz swój